Się zagapił.
<laughs> No dobra, no to sobie zagramy jeden meczyk bez niego. W ogóle basów nie mam. Takie płaskie.
Zaczytowanie nie masz.
Być może.
Ja mu napisałem na Xboxie, to zobaczymy. Może dojdzie do...
Oj, powiem ci, ja to nie lubię, jak się robią te aktualizacje. Później, kurde, przez najbliższe dwa dni mam jakieś błędy, wyskaku, wy, wyrzucenie. O, błęd, dobie, błąd dobierania graczy. To są takie dwa dni, muszę tam, wiesz, trochę pograć, ze dwa, trzy razy mi wyrzuci, a to właśnie nie mam basu, a to jakieś inne takie.
No, no.
Później się jakoś to wszystko,
Ale każdy tak ma, nie? No to bo oni to później poprawiają, no to... Niestety to jest takie, takie teraz jest polityka. Chuje wrzucają aktualizację, a nie potrafią nawet ich zrobić jak należy. To w każdej grze tak jest.
wiesz co, ale ja jeszcze, wiesz co, okej, tutaj można przymknąć na to oko i zrozumieć, to jest gra za darmo. Nie trzeba nie wydawać ani grosza. Ale kurde, jak ja bym miałbym płacić tak jak za Call of Duty, no to ja bym się tam wkurzył.
Zaraz mi napisał.
A mi napisał, okej, zaraz będę.
No mi też napisał zaraz.
Kurde, dzwonią cały czas do mnie z tego playa, żebym, żebym przedłużył umowę i że iPhone siedemnaście już na mnie czeka. Chyba mnie skuszał tym.
Mm. Mm. Mnie z Orange kurde dzwonią, kuszą mnie jakimiś ofertami, z Play mnie kuszą.
Co jest? Trawa się dopiero wczytała.
Mi się jeszcze nic nie wczytało.
Kurde. <laughs>
<laughs> Mi dopiero łączenie pokazuje.
Oj, coś czuję, że mnie wyrzuci, będzie wyrzuca, wyrzucać. Ale w niedzielę jeszcze będę, to może do niedzieli się to jakoś wszystko ułoży. Ale lipa, że no chociaż lipa, no kurde, darmowa gra to co tu się dziwić.
No to w każdej ci powiem, że tak jest.
Niestety większość gier teraz jest robiona pod pieniądze.
Dawaj, lecimy tu?
Nie łączy jeszcze, mnie nie czytało w ogóle jeszcze.
No nie gadaj.
Ale już leci busem już? O, jestem teraz.
<laughs> Ja prawie wylądowałem.
Mm, mm.
Ty, tu jest jakaś scena.
Nie wiem, bo mi nie wczytało połowy rzeczy jeszcze z mapy, nie?
To ładnie. Tu jest jakaś scena. Wiesz co, tu leci mnóstwo osób. To jak zanim wylądujesz, zastanów się.
Zaś niebieskie drzewo zrobili. Pierwsze bronie pozmieniali znowu, czy nie? Ja odkąd żeśmy osta- ostatnio, odkąd żeśmy grali, to ja nie grałem w ogóle, nie?
Dobra, coś tam. Tak?
No, ani raz nie grałem.
Czekaj, leci tu jeszcze ktoś. Muszę wziąć.
O, widzę, znowu tego dali.
Co dali?
Do picia.
Może, nie wiem.
Kubki jakieś do picia dali, nie?
A nie, to jest zobacz taka bariera. Czekaj, mam typa. Idzie tutaj. A, powaliłem. Nie był jakiś taki porządny gangster chyba.
O, to mnie.
O, chodź tu. A, ty masz pełne, ja nie.
No ja sobie wypiłem te kubki trzy, dwa. Przyjmujemy to, dziadostwo.
No, wypadałoby.
Tu tyle typa leciało, gdzie oni są?
No, pozabijałem, no czterech zabiłem. Co ty robiłeś, jak ja zabijałem ich wszystkich?
Mhm. No bo ja leciałem dopiero, nie?
Uuu.
Co tu wziąć?
O, ty, ten kubek, ten duży kubek, to jest to samo, to co, co potka ta duża, nie? Masz to samo, nie? Też pół H P daje, nie?
Co daje?
Też niebieskie daje, ten kubek duży, co tu masz przed sobą.
Niebieskie daje.
No, też tak samo jak potka.
A maska?
A maska nie wiem. Nie używałem.
A ty już grałeś w to?
Nie, nie grałem. Tylko użyłem tego kubka teraz dwa razy. I dlatego ja nie grałem w ogóle. Pierwszy raz gram, odkąd my ostatnio grali w Fortnite'a.
Mhm. Nie, no bo tak dużo wiesz. Tego się pytam.
No tylko to wiem, o tym...
Ja wiem, wiem, spoko, spoko.
Dużo wiem, jeden kubek, bo się napiłem teraz. <laughs>
Rozumiem, ale... Co to jest? A, tym się teleportujesz. No dobra, i wszystko jasne. Fajne.
Maską?
No. Moja córka lubi akurat tą bajkę. Amelka. Mariusza jak nie było, tak nie ma. Forsy sobie gra.
No już jest na starcie. Może wyścig chciał dokończyć.
No możliwe.
Nie trzeba do strefy iść.
No powoli. Powoli trzeba się udać w stronę strefy. O, żółwik. A nie, myślałem, że żółwik jest na pół pęknięty, a to te trzy żółwie.
Ty co, się zawiesiłeś, czy czekasz na mnie?
Czekałem na ciebie. Boję się sam iść, bo zginę. Bo Legia przegrywa jeden zero.
Gdzie grają?
U siebie. Z, tura, z turasami.
Jestem ciekaw, moja córka tam chyba, Weronika, pracuje. Albo i nie pracuje. Ja nie wiem, co ona robi, kurde, ona. Raz tam jest, raz nie ma. Chodź tu może na pociąg. Może będzie coś ciekawego. Ona raz, że pracuje, raz, raz nie pracuje, za nią to ciężko jest nadążyć. Oszukuje mnie non stop.
No.
O, typy.
Do ciebie strzela?
Nie, ale typy tu są na bank. Bo do mnie ktoś strzelał.
No są, jechali tam do góry. Snajpę mają.
No, są.
Widzieli nas, bo strzelali do mnie. Oni się między sobą tam biją. Oni się tam między sobą chyba tukli.
Aha. Ty, coś tutaj, kurde, więcej jest tych rzeczy. Jakieś drzewka, kurde. O, strefa, uważaj.
Jeszcze my do nikogo za bardzo nie strzelali, a dojdziemy do tego.
To dobrze.
No to ty. No to już paliwa nie ma. Czy wziąłeś po kimś auto?
Ty właśnie nie wiem, co jest.
Czekaj, a weźmiemy to. Jestem ciekaw, czy będzie pół.
No bota to mamy.
No nie, tu jest pełne, ale bota możemy wziąć. Albo ty, albo ja. Przyda się.
No to obojętnie.
To dawaj bierz, o ile masz więcej hajsu.
No ja mam cztery.
Ja mam dwa, pięć, siedem, dwa. Mariusza coś nie słychać.
Bo nie się nie zajedź do strefy.
Dawaj, dawaj. Dawaj, jedź, jedź.
To jedź ty.
No, oho.
Krzysiu.
<laughs>
Jedź ty, babe. Ale pa tą strefę przy, po, po, poprawili. I nam zrobili chyba troszkę fajne paski.
No.
Chyba nie było takich pasków, nie?
Nie, nie.
To akurat fajnie wygląda. No widzę, że, że chyba różnicy to nie ma, kto by prowadzi jednak. <laughs>
No nie, no. Czekaj spokojnie, bo tutaj trochę życia straciłem, to muszę sobie wziąć. Jedziemy dalej. Czemu opuścił?
Pewnie nas też nie słyszał. Następny cheater, czytujecie i tak to jest potem.
Mariusz czytuje, ja nie czytuję, ale ty, tu są jakieś nowe rzeczy, albo ja tutaj nie byłem dawno. No nie, tego nie było chyba.
No nie, nie było, no, zrobione.
Było?
Nie, nie było, nie było tej satelity.
No właśnie. Co to jest? Jakaś mapa? O, o masz tu tą maskę. To ona jest do uciekania dobra chyba.
A, to jest taka sama jak kiedyś chyba była, nie?
No.
A czemu mi nie tepło do tej kulki?
No to wciśnij drugi guzik. O.
Aha. Aha, tak, to działa. Taki lot.
dwudziestu dwóch graczy zostało. A tu chyba też coś nowego. Jakaś scena. Ale tu już zdobyte jest.
Kolejne.
Ty, tu też jest jakieś nowe miejsce.
Złotego było. Co to za jakieś zło? Co to było złote w ogóle?
Nie wiem. To jakaś nowa miejscówka.
Nie wiem.
O.
Tego dalej nie słychać.
No nie słychać.
Typu masz?
Nie. Mam! Tylko nie wiem, czy to typy. Ale ktoś tak, są tam. Strzelasz do niego? Kurde, tu drugi do mnie strzela z dachu.
Został ode mnie za trzydzieści uciekł.
<clears throat> No. To ja jakiś ryż wpieprzam. Ale śmiesznie.
O. No słychać.
Halo? O, powaliłem typa. Znowu do mnie strzelają. Z dachu.
Nie z dachu. Zabiłem go.
To dobrze. To uciekaj. Ja znowu muszę ten ryż wpieprzyć. No nie wierzę. Zaczęło mi się znowu przycinać.
O, to wszystko H P liczy i tego li. To, to dobre jest.
I szybciej biegasz jeszcze.
No. Typy za nami.
Uważaj, bo ktoś tu... No.
I przed nami. Wybił się chyba tam. Przed nami auto, z, nad nami lata. Chyba.
Tak, tak.
Ty, Mariusz, jesteś?
Strzela ktoś z tyłu, za nami typy są. Za,
Gdzie?
za nami, w dupę mi strzelają. Tam u góry. Tam gdzieś byli.
Co w krzakach?
No. Oni tu będą musieli podejść w tą stronę, bo strefa to jest właśnie. Chodź do, chodź do strefy, chodźmy. Tu w strefie też się bije. Musimy na tak czekać na razie, co pójdą za nami. Gdzie oni poszli? Górą idą?
Nie, oni gdzieś tam całkiem na lewo poszli. O,
No są
No.
biją.
tam, no są tam, się strzelają.
Z samolotu.
Ale będą musieli zejść, bo strefy nie mają.
A strefa wychodzi.
Idą tutaj są. Kurde.
On ma tą osłonę.
Aha. Uciekł. Tam jest. Dobra, ja się podleczę. Inni, inni strzelają do nas.
Wiem, wiem. Chodźmy do strefy.
Ja sobie chciałem potem pozbierać, nie ma tej, nie było tam jakieś leczenie?
Ja wziąłem apteczkę. Chcesz? Znaczy ten spray.
Ja, ja sobie popatrzę, czy coś nie ma. Dobra, ja sobie broń wezmę, bo ma lepszą na dystans. Dobra, idę już. Jeszcze jeden mam niby, nie? Ale sobie chciałem na czegoś. Ostatnie dwa teamy nam zostali. Gdzie oni są? Tam się biją. Mamy szansę wygrać.
No, chodźmy do strefy i poczekamy w strefie na nich.
Tam na lewo idą. Tam jest jeden we wodzie.
Jest jeden solo i dwójka.
Ten jest jeden na zabicie. Dobra, leży. Jeszcze jeden tam był. Idzie z tyłu.
Widzę, widzę.
No, leży. To ostatni nam został.
Aha.
Gdzie on jest?
Nie wiem. Jest tu.
Jest przed tobą.
Idzie? Gdzie za skałę poszedł?
Jeden z jednej strony, drugi z drugiej i po nim.
No.
To idzie od prawej, ja idę do lewej.
Tak jest.
O! O kurde. Aż ślepy. Na skale jest na górze, uważaj. Idzie mnie dobić. Możesz go w dupę. Idzie do ciebie, miecz ma.
Ta, ale ja mam tylko ten karabin. Czaisz? Kurde.
A, ja żem zbocił, bo żem się tak ślepy jestem jak kura.
Widzisz, jak się cieszy?
Hmm.
No bywa. Ale ty, na pierwszy mecz to i